Cześć i cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od komiksów, Marcin Smugły, a dzisiaj z drobnym opóźnieniem wrzucam mangę od Waneko, jedna tomóweczka, pierwszy grzech Takopiego. Odkopuję się, odkopuję się z swojej kupki wstydu, dlatego myślę, że w najbliższym okresie powrzucam troszeczkę więcej jednotomówek, jakichś krótkich serii i będziemy przechodzić powoli do spraw bieżących. Moi drodzy, mamy do czynienia z shonenem, dramat psychologiczny z elementem kiczu i z elementem cofania się w czasie. I tutaj drobna moja taka sugestia. Jest to historia, w której mamy do czynienia z przemocą, dlatego osoby wrażliwe proszone są, żeby może odpuściły sobie ten filmik. Zapraszam Was w przyszłości, ewentualnie zajrzyjcie do archiwum, tam powinienem na playlisty, tam powinienem mieć inne fajne mangi. I zanim jeszcze przejdę do fabuły, to tylko taka krótka informacja. Pierwotnie manga została wydana w dwóch tomach. Tutaj możecie popodziwiać okładkę pierwszego tomu i okładkę drugiego. Te dwie dziewczyny powiązane ze sobą tym oto, mm, tym oto sznurkiem, szlajfką, wstążką, różnie się mówi, będą odgrywać bardzo ważną rolę w tej historii, plus jeszcze pewien kosmita, o czym za chwilę. I tutaj na początku drobne ostrzeżenie, będzie kiczowato, przedstawiając kosmitę, ponieważ jest to Happy Kosmita, tak się zwie. Widzicie, zwoł mnie Happy Kosmita. Przybył na naszą planetę na Happy rakiecie z Happy planety. No jego zadanie to ogólnie latanie po wszechświecie i zarażanie wszystkich szczęściem. I używa do tego różnych gadżetów, tych słodkich, widzicie, różowych gadżecików, które są widoczne na um, okładce mangi. Mam jakiś aparat, lizaki, wstążki. O, właśnie tą wstążkę, którą może nawet tutaj występuje. Um, jak również skrzydełka, dzięki którym możecie latać i być szczęśliwi. No i przechodzimy teraz do pierwszej zapłakanej postaci, ponieważ pierwszą osobą, którą spotyka na Ziemi, jest y, dziewczynka, która doświadczyła dość dużo tragedii. Um, Opuścił, jej rodzinę opuścił ojciec, zostawiając ją, matkę i małego pieska, z którym, którym zawiązała bardzo fajną relację i jest to jedyna osoba, do której może coś powiedzieć, odezwać się, przytulić, ponieważ matka z racji widma mm, kryzysu ekonomicznego postanowiła zatrudnić się na nocki i Jeździ codziennie do pewnego przybytku, gdzie spotyka się z innymi panami. Jak to bywa w takiej pracy, czasami musi, musi zostać po godzinach, dlatego rzadko widuje córkę. No i moi drodzy, problemy w domu przekładają się na problemy w szkole, oczywiście gorsza nauka, ale to nie jest najgorsza rzecz, bowiem główna bohaterka, zapłakana dziewczyna z okładki pierwszej obwoluty, jest prześladowana przez dziewczynę z okładki drugiego tomu w wydaniu japońskim, przez tą blondynę, która również ma problemy w domu. Okazuje się bowiem, że um, ojciec blondynki co noc udaje się do wspomnianego przybytku, żeby spotkać inne panie, co bardzo irytuje jej mamę, a ta przelewa negatywne uczucia na swoją córkę, która z kolei wyżywa się na um, pierwszej ciemnowłosej dziewczyn, dziewczynce, której mama pracuje w wspomnianym przybytku. I tutaj, moi drodzy, tworzy się pewien, pewne koło, koło przemocy. E, za niedługo dokoptujemy tutaj trzecią osobę, pewnego chłopaka, który ma pewne problemy również z przemocą w rodzinie. Są to bardziej prze-, jest to bardziej przemoc psychiczna, ale nie wszystko wam będę zdradzał. Pozostawiam wam część mangi do odkrycia na własną rękę, jeżeli oczywiście będziecie chcieli wejść w ten tytuł. I moi drodzy, mamy już do czynienia z łańcuchem. Widzicie, że jest pewien dramat, jest kicz, jest dramat, ale gdzie tutaj motyw przemieszczania się w czasie? I tutaj przejdę do wydarzenia mającego miejsce na samym początku, bowiem co wieczór główna bohaterka udaje się na spacer z swoim wiernym towarzyszem, z pieskiem. No i z któregoś z wieczoru powraca cała poobijana, zakrwawiona, z smyczą w ręku. No i Happy Kosmita pyta się, um, co się stało. Ta wspomina, że, wspom- że spotkała blondynę, doszło do kłótni i że ogólnie ma już dość. To jest właśnie ta scena. I Happy Kosmita mm, podarował jej wtedy pewien sznurek. Sznurek widoczny tutaj, widoczny na okładce pierwszego, drugiego tomu. Powiedział, że jeżeli y, dziewczyna przywiąże ten sznurek do palców, y, do palcu swojego i, i blondyny, to na pewno się pogodzą. Dziewczynka podziękowała, poszła do domu i postanowiła w inny sposób wykorzystać ten sznurek. Jest to dość makabryczna scena i ja wam tylko pokażę ten kadr i pozostawię go bez komentarza. Happy Kosmita zdał sobie sprawę, że musi naprawić ten świat. Musi sprawić, żeby ym, główna bohaterka była szczęśliwa. Dlatego powracamy tutaj do jego gadżetów.
A właściwie do tego różowego aparatu. Okazuje się bowiem, że kiedy zostanie zrobione zdjęcie, jest to taki zapis pewnej czasoprzestrzeni. I właśnie przez pryzmat tych zdjęć kosmita będzie wielokrotnie cofał się do danego wydarzenia i tak postępował, żeby główna bohaterka przeżyła i ostatecznie była szczęśliwa. Do czego się posunie? No, moi drodzy, tutaj już wchodzi tytuł mangi. Pierwszy grzech Takopiego. Jaki to będzie grzech? Czy będzie ich więcej? To już pozostawiam wam do odkrycia. Ja natomiast przejdę już do wrażeń i na początku zastanawiałem się, czy nie opowiedzieć troszeczkę o Hitchcocku, a właściwie nie zacytować tego mistrza sztuki filmowej, który powiedział, że warto zacząć od trzęsienia ziemi, a potem, a potem yy, trzeba tak yy, tworzyć fabułę, żeby napięcie coraz bardziej rosło. Czy tak jest rzeczywiście w tej mandze? Na początku trzęsienie ziemi jest, wspomniana historia ze sznurkiem, natomiast potem, żeby nie było za bardzo mrocznie, um, autor miesza aspekt kiczu, czyli postępowania i całej postaci kosmity, z um, różnymi wątkami cofania się w czasie. I tutaj mogę powiedzieć, że są momenty, są odpowiednie rozdziały, gdzie to działa. Niemniej czytając pierwszy tom, czułem się troszeczkę przytłoczony. Czułem, że ta historia tej przemocy jest, jest za ciężka, dlatego po lekturze pierwszego tomu oryginalnego odstawiłem tą mangę na półkę. Ale moi drodzy, nie mówię o tym, żeby w kontekście, że to jest źle. Są, moi drodzy, czasami takie dzieła, są takie historie, które bardzo mocno nas angażują. Dla mnie była to historia, która pochłonęła mnie w całości, niemniej bardzo, bardzo mnie psychicznie zmęczyła i potrzebowałem odpoczynku. I kiedy do niej powróciłem, kiedy ją zakończyłem, mogę powiedzieć, że jest to naprawdę bardzo dobry tytuł. Ma pewne swoje mankamenty, ma pewne niedociągnięcia, jednak widać, że jest to historia przemyślana, historia, która pokazuje um, wiele problemów. Jakie to są konkretne, pozostawiam wam do odkrycia, bo żeby o nich opowiedzieć znowu muszę wam dużo pospoilerować. Niemniej myślę, że jednym z ważniejszych tematów, które, które zostaje tutaj na samym początku jak gdyby poruszony, jest to właśnie wspomniany łańcuch przemocy. I tutaj właśnie dochodzimy jeszcze do kadrów szkolnych. Zapytacie mnie, no Smukłe, a co, okej, okay, a co z kolegami, co z nauczycielami, dlaczego rodzice nie zareagowali? No i tutaj szybko wam jeszcze odpowiem na to pytanie. Mamy właśnie kilka kadrów ze szkoły i widzimy tutaj zachowanie kolegów, którzy no, po prostu są takimi statystami, N P C-tami, no po prostu. Oni widzą ten problem, ale oni tak naprawdę nie chcą go widzieć. Co do nauczycieli, zastanawiam się, czy nie uderzyłbym bardziej w wątek poruszony przez bohaterkę, która mówi, że z racji, że jej mamy nie ma w domu, to jakiekolwiek telefony od nauczycieli, sposób porozumienia się z nią, no, są, można powiedzieć, do wyrzucenia do kosza, ponieważ nikt nie odbiera, jest po prostu sama. Więc myślę, że nawet jeżeli nauczyciele próbowali interweniować, to odbijali się od głuchego telefonu. I tak przejdę jeszcze do kwestii graficznej, ponieważ, moi drodzy, bardzo fajnie ona jest tutaj zestawiona. Mamy taką, można powiedzieć, dość prostą kreskę, która bardziej mi się kojarzy z akcyjnikami, a, z, z, z mangami, przypomnianą mi akcję i ona bardzo fajnie się zestawia w momencie, kiedy mamy poważniejsze sceny, ponieważ jest, tutaj postaram się jeszcze znaleźć te wyrazy twarzy, czy może mm, te sceny. Tu jest akurat moment, kiedy blondyna wchodzi do domu, rozmawia z matką, matka jest w dość tragicznym stanie i zauważcie, że ten dość taki ym, lightowy, bym powiedział, sposób rysowania zmienia się w bardziej przypominające horror. I to jest właśnie też jeden z aspektów, który bardzo mi się podoba. Autor nie tylko przez pryzmat opowieści, ale również przez pryzmat graficzny potrafi nam zmienić ton tej historii. Przechodząc do podsumowania, moi drodzy, jeden z ciekawszych, ciekawszych psychologi-, jeden z ciekawszych jednotomówek, jedna z fajniejszych psychologicznych mang, jakie przeczytałem w tym roku. Manga, która ku mojemu zdziwieniu miesza trzy aspekty, trzy aspekty, które tak za często nie, nie spotykam, u których za, za często jakoś tak nie miałem możliwości znalezienia w mangach. Oczywiście e, zdarzają się jakieś bling bling, serduszka, momenty shoujo, ale aż takiego kiczu, jakim jest Happy Kosmita, to jeszcze nie spotkałem. Dlatego byłem pozytywnie zaskoczony, e, byłem poruszony, byłem zmęczony i powiem szczerze, jestem naprawdę usatysfakcjonowany po lekturze tej mangi. To jest właśnie chyba fajny kadr na zakończenie. Spójrzcie na twarz głównej bohaterki w porównaniu do tej sceny. Jest różnica niesamowita, nieprawdaż? No właśnie. I ten kadr myślę, że fajnie podkreśla, jaka jest ta manga. Jest zróżnicowana i jest pełna różnych skrajnych emocji. To wszystko ode mnie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam Was na Facebooka Gostka od Komiksów, to będę wrzucał informacje odnośnie kolejnych zbliżających się mang. Myślę, że na początku troszeczkę więcej jednotomówek dla rozruszania, a potem powrócimy do bieżących serii. Może też będzie jakieś um, Omówienie starszych serii, które już cały czas są wydawane w Polsce. No i to wszystko, nie przedłużam. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć.